Wpadka w Dzień Dobry T V N. Prowadzący wpadli na scenę, program przerwano. Tego występu nikt nie zapomni. Podczas piątkowego wydania Dzień Dobry T V N zaprezentowała się wschodząca gwiazda polskiej sceny muzycznej, Julia Roca. Nagle przy jej boku pojawili się prowadzący. Doszło do ogromnej wpadki na oczach milionów widzów. Tego długo im nie zapomną. Dzień dobry T V N, wpadka podczas muzycznego występu gwiazdy. Jednym z segmentów śniadaniówki T V N jest muzyczny występ gości, dla których udział w telewizyjnym programie jest często szansą na zyskanie rozpoznawalności. W piątkowy poranek przed widzami zaprezentowała się Julia Roca. Aktorka i piosenkarka zyskała popularność dzięki krótkim filmikom w aplikacji TikTok. Obecnie spełnia muzyczną pasję, a także ma za sobą pierwsze doświadczenia w krótkometrażowych produkcjach z polskimi gwiazdami show biznesu. Podczas jej koncertu doszło do wpadki, którą z pewnością zapamiętają widzowie Dzień Dobry T V N. Artystka raczej nie liczyła na taką rozpoznawalność. Dzień dobry T V N, prowadzący wpadli nagle na scenę. Już po pierwszych nutach dało się zauważyć, że coś nie gra z występem artystki. Zaskoczona przestała śpiewać i nie wiedziała, jak poradzić sobie z nieoczekiwaną sytuacją. Na ratunek podbiegli prowadzący Dzień Dobry T V N, Damian Michałowski i Paulina Krupińska. Prezenter zawzięcie szukał przyczyny zamieszania, którym okazał się kabel przy mikrofonie piosenkarki. Okazuje się, że produkcja niechcący wyrwała go podczas nagrywań występu. Widzowie byli świadkiem ogromnej wpadki na żywo, która zdradziła kilka tajemnic śniadaniówki. Przede wszystkim można było zobaczyć, że zespół Julii Rockiej nie grał muzyki na żywo, a studio korzystało jedynie z podkładu muzycznego. Potknęliśmy się o kabel i go wyrwaliśmy. Przepraszamy, tłumaczył się Damian Michałowski.